Cześć, ja jestem Brodaty, a tym razem mam dla was obszerny poradnik dla początkujących graczy w grze nazwanej Path of Exile. Przeglądając inne poradniki na YouTubie, zauważyłem, że skupiają się one głównie na takich endgame'owych zagadnieniach albo bardzo mm, powierzchownym przedstawieniu, czy powiedzmy wytłumaczeniu początku gry w formie takiego wręcz zagrajmy w, tak? Dlatego postanowiłem stworzyć swój własny poradnik. Te dwanaście porad kieruję do graczy, którzy dopiero mają zamiar rozpocząć przygodę w tej grze. No i przeglądając sieć na przykład po premierze głośnego Diablo trzy, widziałem posty z cyklu to moje ostatnie Diablo i podziękowania dla Blizzarda za fajną serię. Oczywiście nawiązując do przejścia danego gracza z serii Diablo do Path of Exile. I w sumie słusznie, bo dla mnie tak zwane P O E jest po prostu dużo lepsze. Jeżeli ktoś z was jest już graczem doświadczonym w tym tytule, to zapraszam do pisania porad dla nowych graczy w komentarzach. Jeżeli nie znajdziecie tutaj, powiedzmy, odpowiedzi na swoje pytanie, możecie je napisać pod materiałem, pewnie znajdzie się ktoś, kto wam pomoże. Spis treści tym razem macie w opisie, bo robienie adnotacji do tylu punktów jest naprawdę zbyt męczące. Zaczynamy! jeden. Czym jest to Path of Exile i czy jest to za darmo? To tytuł z gatunku hack and slash, który może spodobać się fanom Diablo dwa, bardziej takiej trochę klasycznej rozgrywki niż Diablo trzy. Tak, ten tytuł jest niemal idealnie darmowy, płacicie jedynie za wizualne pierdółki na wasze konto, nie ma tutaj itemów premium, czy powiedzmy konta premium. No, płacąc możecie też powiększyć i tak bardzo dużą skrzynkę z itemami. Dodatkowo w sumie każda z waszych postaci na koncie może robić za dodatkową skrzynkę, więc jest ich nawet kilkanaście. Możecie być najlepsi w tej grze, nie wydając ani złotówki, bo nie ma tutaj kont premium, itemów premium, przyspieszaczy expa albo nie wiem, zwiększenia farta w lutowaniu itemów. Nie ma czegoś takiego. Path of Exile dzieli się też na, powiedzmy, kategorie stworzenia postaci. Mamy tutaj postacie, które są jakby w kategorii standardowej, okresowej, nazwanej Warband, no i półhardkorowej nazwanej Tempest. To, czy gracie na Frankfurcie, Afryce, Azji czy innej bramce, niczym się tutaj nie różni, bo serwer jest jeden, a to, jaką bramkę wybieracie, to po prostu miejsce, gdzie chcecie się połączyć do serwera. Oczywiście im bliżej macie na przykład do Frankfurtu, tym lepiej. dwa. Kim grać? Jak grać? Jak rozpocząć swoją przygodę? Jak rozwijać postać? Najlepszą decyzją jest albo rozwijanie swojej postaci tak, jak jest nam po prostu przyjemnie, albo rozwijanie jej zgodnie z jakimś buildem, jaki znajdziemy sobie w sieci.
No life can be owned.
Link do zestawów postaci macie w opisie.
Not a deer's, not a rabbit's, and not mine.
Mogą wydawać się na początku skomplikowane, ale naprawdę jeżeli będziemy używać podanych skilli i rozwijać drzewko tak, jak jest podane w poradniku, to nasza postać będzie Przynajmniej bardzo dobra.
Every creature has a
Niektóre buildy są bardzo drogie w skompletowaniu, powiedzmy, itemów, więc na początku warto szukać tak zwanych buildów noob friendly, które głównie opierają się o złożenie tylko zestawu umiejętności i perków, a nie złożenie dodatkowo jakichś bardzo drogich itemów. trzy. Czym się różnią postaci? Jak tu wygląda te wielkie drzewko perków, które jest tutaj najpiękniejszą rzeczą w tej grze? Dla wielu jest ono po prostu przerażające i wiele osób sądzi, że nie da rady w tej grze nic zrobić, bo nie da się ogarnąć tego drzewka. To nieprawda. Każda postać w grze zaczyna w innym miejscu tego wielkiego drzewka oraz posiada nieco inny początek rozgrywki i to tyle. Jeżeli się postaracie, to zrobicie sobie, nie wiem, czarodziejkę walącą moby na hita z Aksa, albo łucznika czarodzieja o skrzywionej psychice. Ilość buildów postaci w tej grze jest praktycznie nielimitowana i z każdego tygodnia na tydzień odkrywane są inne bardzo fajne buildy. Punkty do rozwoju drzewka, te, tego perków, otrzymujemy za niektóre questy oraz za poziomy postaci. cztery. Czy mogę zresetować sobie te drzewko perków w Path of Exile? Tak, możesz, ale jest to dość kosztowne, oczywiście w formie waluty growej, tej darmowej, e, powiedzmy takiej formy jakby waluty, którą zdobywasz po prostu grając. Dla początkujących graczy zresetowanie drzewka na sześćdziesiątym poziomie może być kosztowne. Robiąc questy nazbierasz chyba, jak się nie mylę, dwadzieścia parę punktów refund widocznych u góry ekranu. By mieć ich więcej, musisz kupić od N P C-ów albo od innych graczy, albo wydropić, czy otrzymać od znajomych przedmioty nazwane Orb of Regret, widoczne teraz na ekranie. Ich użycie daje dodatkowe punkty cofania dodanych punktów w tym wielkim drzewku perków, więc w sumie da się zrestartować całą postać do zera. pięć. Skille. O co z nimi chodzi? W przeciwieństwie do wielu innych hack and slashów, tutaj skille są gemami, czyli kryształami, kamieniami. Jest ich chyba w całej grze, jak się nie mylę, kilkadziesiąt albo nawet i setka. Podzielone są na kilka rodzajów, przede wszystkim zielone, niebieskie i czerwone, czyli zależne od zręczności, inteligencji i siły, ale są też mieszane, białe albo inne. Umieszczamy je w przedmiotach w odpowiednio kolorowo gniazdach. Dlaczego niektóre itemy mają na przykład połączone gniazda takimi złotymi liniami? To właśnie najpiękniejszy po drzewku perków element Path of Exile. Skille połączone w gniazdach mogą między sobą współpracować. Na załączonym przykładzie Fireball. Plus większa szansa na kryta, plus jeszcze coś, plus jeszcze coś. W grze istnieje kilkadziesiąt kamieni robiących za skille, czyli po prostu za umiejętności. I niektóre przedmioty, czy powiedzmy niektóre skille są tak zwane jakby supportowe, czyli wspierają skille połączone. No to wszystko sprawia niesamowicie wielkie możliwości budowy postaci.
sześć. Handel. Jak tutaj handlować? Wciskając Enter możecie dołączyć do na przykład trade chatu, zaś wciskając Control Alt i klikając na itemie, mając oczywiście czat otwarty, możecie go wysłać na czat do znajomego poprzez wiadomość prywatną, czy na przykład na czat gildii. Ogółem w Path of Exile nie... powiedzmy inaczej. Nie handluje się złotem. Tutaj nie ma praktycznie waluty. Wymienia się itemy za itemy albo orby i właśnie główną walutą w grze są te ostatnie, na przykład Orb of Chaos, Exalted Orb, no widoczne na ekranie. Najłatwiejszym miejscem do handlu jest strona PoeTrade. Linka macie w opisie. Możecie tam zakładać lub akceptować oferty handlu e, przedmiotami za przedmioty, albo na przykład za grową walutę, czyli na przykład przedmioty za orby. Z jednej strony możecie sprzedać coś drogo jakiemuś nubkowi i naciągnąć go na spore koszta, a z drugiej strony sami możecie zostać troszeczkę naciągnięci. No, ma to swoje zalety i wady. siedem. Mikstury. W przeciwieństwie do wielu innych hack and slash, w Path of Exile mamy rozbudowany system mikstur. To nie Diablo, gdzie używaliśmy mikstur życia, many, staminy i czegoś tam jeszcze. Tutaj mikstur podstawowych jest kilka. Między innymi życia, many, szybkości, pancerza, odporności na jakieś żywioły, czy na przykład mieszane mikstury. Jeszcze jest chyba pięć albo sześć innych, ale różnica jest taka, że tutaj flaszki są białe, niebieskie, żółte albo nawet legendarne. Ilość bonusów, jakie posiadają, podobnie jak w przypadku skilli, można liczyć w dziesiątkach. Niektóre na przykład likwidują efekty krwawienia, odnawiają się w przypadku zadania potworowi obrażeń krytycznych i tak dalej, i tak dalej. Ilość, powiedzmy, buildów dodatkowo na te mikstury, czy sposobu ich użycia też są dziesiątki. osiem. Mistrzowie i własny hideout. Wbrew pozorom w tej grze mamy małe elementy simsowe. To znaczy możemy mieć własną kryjówkę, którą będziemy sobie y, upiększać czy budować jak chcemy. Na moment robienia tego materiału mieliśmy do dyspozycji ośmiu wygląd-, y, jakby osiem wyglądów bazowanych na różnych lokacjach z tej gry. Aktualnie na ekranie widzicie wygląd y, z archiwów z trzeciego aktu. Przemierzając świat napotykamy różne misje od tych mistrzów, no i zdobywając u któregoś poziom trzeci, będziemy mogli stworzyć u niego hideout. Zmiana na inny u innego mistrza jest darmowa. Możemy też zaprosić dwóch mistrzów do swojej siedziby oraz zakupić u nich lub u innych mistrzów dekoracje naszego schronienia. Najważniejsze jednak są stoliki do craftingu, jakie u nich otrzymamy. Będziemy mogli na nich ulepszać czy nawet tworzyć różnego rodzaju przedmioty.
dziewięć. Jak zarabiać? To najważniejszy punkt, który interesuje początkujących graczy praktycznie w pierwszych pięciu minutach gry. Jak się do jasnej cholery w tej grze wzbogacić? Najle- najlepiej po prostu dropiąc potężne artefakty, od razu jakieś chaos orby, regal orby albo egzalty. No dobrze, ale to się dropi dość rzadko i na wysokich poziomach trudności. Zbierajcie dla przykładu itemy mające gniazda we wszystkich kolorach, przedmioty mające pięć lub sześć nawet niepołączonych gniazd. Przedmioty no, mające pięć lub sześć połączonych gniazd są dość cenne. Sprzedając te przedmioty N P C-om możecie liczyć na chromatic orby. Je w sporej ilości wymieniacie na przykład na chaos orby i inne cenniejsze kuleczki. Je zaś następnie oczywiście na lepsze itemy. Warto też levelować gemy. Możecie nieużywane gemy nosić w drugim zestawie broni, levelować je na wysoki poziom, a następnie po prostu sprzedawać. Zawsze jakieś drobniaki wpadną, prawda? dziesięć. Endgame, czyli co mam do roboty, kiedy już poskładam Malachaja na stopniu trudności Merciless. Path of Exile nie opiera się o bicie praktycznie jednego bossa non-stop, żeby coś tam wydropić, jak to miało miejsce w innych sieciowych slasherach, czy na przykład w Diablo dwa. Tutaj koniec gry opiera się przykładowo o robienie tak zwanych map. Udając się do Eternal Labo- Laboratory, możemy w mechanizmie umieszczać kamienie map. One otwierają nam drogę do różnorodnych lokacji posiadających dziesiątki, jak nie setki atrybutów. Jest to zarówno ciekawe wyzwanie, odrobina przygody, jak i szansa na dobry złom. jedenaście. Mikropłatności i odzyskiwanie skinów. Jak mówiłem na początku, Path of Exile jest tytułem praktycznie w stu procentach free to play. Możecie mieć najlepsze itemy w grze, zupełnie nic nie płacąc. Tak samo szybko, w takiej samej, że tak powiem, prędkości jak inni gracze, bo nie ma tutaj kont premium. Są itemy wizualne, na przykład pety chodzące za wami albo skiny na bronie lub y, husarskie piórka doczepiane do tyłu zbroi. Klikając na shop po zakupie jakiejś wizualnej pierdółki w sklepie, będziemy mieć ją po lewej stronie ekranu i możemy ją kliknąć i dla przykładu nadać butom efekt płomieni. Przedmiotów z założonymi efektami nie możemy sprzedać u handlarzy. Jak odzyskać taki efekt z itemu? Klikamy na Reclaim Effect u góry, następnie na item. No i item, powiedzmy, jest uwolniony z tego efektu, nie ma opisu, że ten efekt jest na niego nałożony, a efekt ląduje w ekwipunku naszego sklepiku. dwanaście. System party znajomych oraz gildia. Czemu niektóre itemy są zaznaczone na czarno, kiedy gram z kolegą albo z randomami, nie mogę podnieść takiego przedmiotu? Powód jest prosty. Party posiada system jakby alokacji przedmiotów. Są trzy alokacje i decyduje o tym lider grupy. Oznaczane są na tablicy ogłoszeniowej w mieście kilkoma ikonkami, albo możesz sprawdzić to, jaka jest alokacja w, powiedzmy, ustawieniach twojego party.
Czerwona ikonka oznacza ustawienie free for all, czyli każdy gracz może zebrać każdy item, jaki wyleci. Żółty to short allocation, czyli krótkie przypisanie cennych itemów do któregoś z graczy. Inni mogą je podnieść, ale dopiero po około sześciu siedmiu sekundach. Zielona łapka oznacza przypisanie całkowite. Jeżeli jakiś cenny item wypadł, to jest przypisywany do któregoś z graczy i inni nie mogą go podnieść. Z jednej strony to dobrze, bo kiedy nam coś dobrego wypadnie, to nie mamy obawy, że ktoś nam to podbierze, ale z drugiej strony troszeczkę smuteczek, kiedy wypadnie komuś innemu ta polska zazdrość, prawda? System gildii jest prosty. Macie wspólną ekipę, czat gildijny, ale już za wspólną zakładkę skrzynkową gildia musi założyć, powiedzmy, bank, coś w tym stylu, czyli po prostu złożyć się w formie realnego hajsu na taką skrzynkę gildijną, czy powiedzmy kolejną zakładkę do takiej skrzynki. No cóż, to byłoby na tyle z tego krótkiego poradnika dla początkujących graczy w Path of Exile. Jeżeli jesteście doświadczeni w tej grze, możecie napisać większe porady dla nowych graczy w komentarzach albo zostawić brodatego lajkacza, jeżeli poradnik jest waszym zdaniem przydatny nowym graczom. No cóż, tyle.